Siemanko, ja jestem Trako, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu będę sprawdzał KD graczy, których zabiję na Late Game Arenie. Ostatni taki film robiłem ponad rok temu, kiedy Late Game Arena jeszcze wyszedł i był to rozdział drugi. Więc słuchajcie, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i oczywiście wbijecie do linku w opisie, gdzie macie link do Eneby.
Dobra, a więc słuchajcie, już jestem w lobby w Fortnite. No i co, teraz nam nie brakuje nic, niż tylko sobie pójść do Fortnite turniejowy i wybrać Late Game Arena Solo. Oby nikt już nie miał takich głupich znaczków w nikach. Dobra, a więc słuchajcie, już jesteśmy na mapie, nad mapą w sumie. Dobra, już lecimy. Dobra, mam skin motocyklistki, nie wiem, czy skin motocyklistki nie będzie mi niczego utrudniał. Ja se poczekam najpierw, albo i nie. Dobra. Dobra, dobra. Okej, ten chłopek się chce bić najwyraźniej. Okej, więc no nie wiem, no chcę kogoś zabić, ale każdy albo wygląda za dobrze, albo sobie uciekają przede mną, więc niemiłe to jest, bardzo mi się to nie podoba. Tutaj się zabili już w sumie, więc dobra. Zostało 41 osób, więc z 60 czy tam z 59. Okej, dostał hedzika. Mam jeszcze 60 ammo. Okej, bang, bang. I dobra, 66, myślę, że będzie to gites. Kimi, no chyba, że tam. Ale raczej wątpię. Dobra, 22 ktoś dostał. Dobra, nie będę już nikogo bił z tego skarapek. To jest chyba ten, którego prawie miałem na początku. Więc myślę, że sobie go podjadę. Dobra, podjeżdżamy. Okej. Wjeżdżamy, siema mordeczko. Siemano, siemano i do widzenia. No jest to AC Generał. Więc dobra, skończyliśmy jego żywot. Szkoda. Oh my god! Dobra, dobra, dobra. Aha, miałem zablokowane. O nie, nie, nie. No i ajajaj. No i lecimy, Vapors. No i można grać, nie? Ej, dobra, mamy Flinta, więc będzie to fajnie, jak na przykład ktoś będzie na high grounda się próbował wpruć. I my nagle mu odbierzemy tego high grounda. Dobra, jestem na drzewie. Ej, dobra, dobra. On ma mało. To mnie cieszy, że on ma mało. Co? Oj, oj. Oj, oj. Nie! Men, bym go zabił. Kinder Serela, czy coś tam się nazywa. No nie, kurczę. Dobra, lecimy jeszcze raz. Teraz obyśmy wygrali, albo chociaż, nie wiem, zdobyli 3 kile. Byłoby fajnie, jakbyśmy zdobyli 3 kile. Ja se poczekam tutaj, bo jestem fajny chłopak. Myślę tak, gdzie polecieć za bardzo, bo nie wiem. No to nieźle. No to nieźle! Aha, okej, okej, okej. Okej, okej.
Oh my god! No nie! No dobra, lecimy. Ostatni raz, już według mnie, ale strasznie mi idzie, jak już... Dobra, poczekajcie, ja tu rozwalę szybko ściankę. No i dobra, poczekamy, no kurde. Są takie mega lagi, że to jest to... Takie utrudnienie, nie? Może kogoś zestrzelimy sobie z daleka. Tu jest osoba jedna, no i nie! Została zestrzelona już. A tu lama była, ale ona i tak chyba nic nie daje na late game'ach. Dobra, zniszczymy sobie to. Dobra, zabuduję się. Tak już zabezpieczę. Dobra, tu jest osóbka jedna. Kurczę, za bardzo. Nie wiem, jak w nich strzelić. Mocno jest ograniczone to. No dobra. Mam mniej więcej jakiś pomysł. Dobra, ja se polecę, słuchajcie. I myślę, że gdzieś tędy sobie pójdę. Dobra, tu się zabudowuję i koniec. Więc dobra. Dobra, tu jest chłopek jakiś. Że mi się go uda zestrzelić zaraz. Jestem w środku strefy, więc tak trochę średnio, ale okej. Dobra. Dobra, bo zabili się. Chyba. Dobra, dostał. Dobra. Dostał, ale ja dostałem więcej o wiele. Dobra, dostał, ej! To był mocny, broski. Dobra, ja się uleczę szybko. Szybciuteńkie leczenie. Też amunicję sobie trzeba przeładować. Nie, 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 broski, broski, ty nawet nie próbuj. Ta, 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 no. Kurde. Nie, nie, broski, don't try it. Broski. Nie spróbujesz. Nie dasz rady, no. Będzie próbował zestrzelić to, ja to wiem. Ajajaj, top 10, ale 0 fragów dalej. Co mnie nieszczęśliwi. Dobra, ja sobie ześlizgnę. Dobra. Dobra, tu się jeszcze zabuduję.
Okej, bo ja nie ogarniam czasami, gdzie mogą być ludzie. Dobra. Nie no kurde. Tak wygrać bez fragów. Oh my god. Dobra. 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 Nie mogę zginąć. Ale zginę. Albo i nie. Tak myślałem. O nie, o nie, też tak myślałem. Dobra, został kraka. Tu mamy osóbkę, która mnie nie lubi. Oj, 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 no i dobra, Top G kebab, ale mamy dwa fragi.